Cześć! W tym krótkim nagraniu chciałem powiedzieć Wam w kilku zdaniach, czy zastosowanie gwoździ, tak zwanych pinów, po udarze mózgu ma sens, ma swoje zastosowanie i jest w jakiś sposób dla pacjenta wartościowe, oraz czy suche igłowanie, igłoterapia również przekłada się na pracę z pacjentem po udarze mózgu i tam też jest przestrzeń na jej wykorzystanie. Także jeżeli chodzi o te tak zwane piny, gwoździe, tak, wykorzystujemy je po udarze mózgu. One bardzo dobrze pobudzają czucie pacjenta. Jeżeli mamy do czynienia na przykład właśnie ze stroną bezpośrednio zajętą i prowadzimy rehabilitację ręki, kończyny górnej bezpośrednio zajętej udarem, wówczas często zdarza się tak, że odczuwanie przez pacjenta tej części ciała jest zmienione, jest zmodyfikowane, osłabione <clears throat> i nie tak dobre jak w drugiej części. Wtedy bardzo ważne jest, żeby pobudzać, stymulować mózg, stymulować układ nerwowy do tego, żeby rejestrował, odbierał bodźce również z tej strony ciała, która uległa uszkodzeniu. I w tym wypadku właśnie wykonujemy takie zabiegi polegające na takim lekkim nakłuwaniu jakby, czy też tak zwanym dziobaniu, kolokwialnie mówiąc, tej części ciała. I wtedy pacjent odczuwa to i te receptory znajdujące się na skórze odczuwają, zbierają te wrażenia właśnie takiego lekkiego kłucia, szczypania i mózg orientuje się, że te bodźce pochodzą z tej części ciała, która uległa uszkodzeniu i przeorganizowuje się tak, żeby odbierać również wrażenia z tej uszkodzonej części. Także wykonujemy takie różne ruchy właśnie tymi gwoździami, ale tak naprawdę nie mając takich gwoździ terapeutycznych, można posłużyć się nawet prostym widelcem. Każdy z nas widelec ma w domu i również takie ruchy kłucia wykonywać na tej stronie ciała, tak żeby mózg reagował i mózg odbierał te informacje właśnie, że to jest ta moja chora strona i ona też coś odczuwa, też coś tutaj zbiera jakieś wrażenia i żeby po prostu ta kora mózgowa się przeorganizowywała. Także piny jak najbardziej. Jeżeli chodzi o suche igłowanie, czyli wykorzystanie takiej igły terapeutycznej w pracy po udarze mózgu, Również ona ma swoje znaczenie i w badaniach naukowych też zostało to wykazane. Także zmniejsza w ten sposób spastyczność mięśniową. Wbita odpowiednio igła zmniejsza napięcie mięśniowe i powoduje rozluźnienie tego mięśnia w czasie. To nie jest od razu, ale po jakimś czasie, przez co możemy tą terapię poprowadzić w odpowiednim kierunku i wykorzystać to, że ten mięsień zmniejszył swoje napięcie. Także suche igłowanie także ma sens, jest wykorzystywane w pracy fizjoterapeuty neurologicznego i jest tego zastosowanie właśnie w pracy również po udarze mózgu. Jeżeli chodzi o gwoździe i o igły, to tyle w tym nagraniu i trzymajcie się do następnego. Hej.